Witajcie widzowie. Witam was w drugim odcinku z serii Państwem Papieskim na modzie KaiserreduX. Tutaj, jak możecie zobaczyć, prywatnie odgrywałem sobie kampanię. Jak tutaj możecie zobaczyć widzowie, utworzyłem Włochy, miałem tutaj papieża, pokona... Um, syndykat został pokonany, komuniści są jeszcze tylko w Hiszpanii, ale już dogorywają, pokonywani przez Królestwo Hiszpańskie. No i cały świat został zdominowany przez Niemców. Tutaj, jak możecie zobaczyć, to jest tylko podboju um, Królestwa Obojga Sycylii. Postanowiłem trochę przyspieszyć, ta wojna była dość nieciekawa. Polegała na tym, że wypowiedziałem wojnę, spaliłem ich cały manpower, przebiłem się, potem komuniści wypowiedzieli wojnę. Tutaj jakby był kocioł ich dywizji Obojga Sycylii. I potem na pustych prowincjach weszłem i tutaj Niemcy chcą mieć z nami pakty pokojowe, na razie nic nie bierzemy. Trenujmy sobie coraz więcej oddziałów. Na razie możemy tylko cost i Constraint Engine. Robimy przebicia. Przynajmniej staramy się je porobić w kilku miejscach. Przyspieszmy. Tutaj schodzą nam z prowincji, co jest dobre. Tutaj możemy ich przyblokować i zaatakować tak. Tutaj co prawda czerwone tynki, ale pozwoli nam to na szybszy wyłom. Dostajemy lend-leasy. I musimy się rozchodzić jak najszybciej, jak najszybciej, jak najmocniej, jak najdalej. Dobra, no poszła ta ofensywa. Spróbujmy na Trevi. Tutaj co prawda nie ma punktu supplyowego, ale i tak. Zaatakujmy. Tutaj spróbujemy wysłać dywizję, zaatakujmy. Cierpimy na duże braki. Dobijajmy. Force attack do lepszego przebicia. Nie żyje pancerny Emil. Został zabity w Kabulu, czyli Afganistan się rozpada.
Afganistan, z tego co pamiętam, w tym modzie ma dość ciekawy lore. Może być podbity przez Indię, stać się ich papetem, ale sam może utworzyć jak gdyby swoje prywatne imperium, swoje własne. Pan się walczyć, jakiś force ataku. Tutaj spróbujmy zaatakować od boku, żeby zabezpieczyć Rzym. Zdobywamy tutaj tereny dla Republiki Włoskiej, która raczej upadnie. A jeśli nie, to spróbujemy przytrzymać, żeby upadła. Wtedy oni ich wchłoną, a my wchłoniemy ich. Tak zrobiłem w swojej poprzedniej grze. Odsyłałem tutaj dywizję. Mam coraz większy attrition, co jest dla nas dobre ogólnie. Nie do końca jest dobre to, że bijemy się w górach, ale dwadzieścia osiem tysięcy strat. No i zaprzestańmy. No tutaj już pojawiają się dywizje tej Republiki Włoskiej, która będzie tam upadać, bo na nich się skoncentrują raczej siły. Tutaj mamy los południowych Włoch. No i militarna okupacja to jest jedyne rozwiązanie. Tereny się skorują za jakiś czas, będą należeć do nas. Tam oswobodzić trochę manpowera. Przenieśmy wojsko. Wystawmy dywizję. Nabiliśmy straszne attrition, zajmując punkty supplyowe, co jest bardzo dobrze dla nas. Zwiększę sobie to. Ale tutaj pojawia się obawa, że za szybko upadnie. Wtedy musielibyśmy się bić z tymi Włochami, które są dość słabe, co prawda, i raczej nie dołączą do Kaiser Paktu. Więc może nie byłoby najgorzej. Skoncentrowali tu dużo dywizji. Fajnie było zrobić jakieś odcięcie. Kocioł. Popróbujmy. Takimy. Przytrzymajmy tutaj. No, dobra. Front tam się nie pozałamywał. Ale dobra, obstawiają ci Włosi, więc jest dobrze. Ta Republika Włoska.
I chyba możemy zrobić tutaj odcięcie do San Marino, więc jest ładniej. Tutaj robią nam jakiś kontratak. Tutaj tu. A gdybyśmy zajęli Anacona, czyli port kolejny, to też było ładnie. Tutaj wszystko mamy wybadane. Już stapiamy, raczej tak, no nic nie zmieniajmy. Skoncentrujmy trochę większe siły tutaj. Zaatakujmy na środku. Tu mają attrition. Tutaj bez tu bez tu, tu. Tu. Jesteśmy blisko zajęcia tego portu i powinno się udać. I udało się, dobra. Oni są teraz całkowicie odcięci od suppliesów. Ich możemy przestać atakować. Tych też możemy przestać atakować. Nie możemy zbyt szybko się rozrosnąć, bo to też będzie problematyczne potem z obstawieniem. Tutaj jakieś mm, pakty pokojowe. Pisy, pisy. No i Republika Włoska nie upada. Chyba aż za mocno osłabiliśmy syndykaty. Jak w ogóle Weltkrieg. Niedobrze, bardzo niedobrze. W końcu za mało jednostek wysyłają. Mamy, tak, mamy z syndykatem wojnę, więc nie jest dobrze. Oni powinni przegrać. To było w naszym interesie.
Góry. Dobra, przebicie. Włosi zrobili przebicie. Jest ładnie. O, jesteśmy blisko, naprawdę blisko odcięcia jakiegoś. Ładnego odcięcia. Dodaliśmy nowe samoloty, zaraz je zastąpimy. Daliśmy fightery. Fighter. Załamało się natarcie, niedobrze. Czyli zmienić kierunek. Dobrze, dobrze idzie. Jak na razie. Kociołek jakiś nie udał się. Szybko doszliśmy. I tak mamy ogromny attrition. Zobaczmy się, odsuwmy coraz bardziej. Jak dużo straty już robiliśmy? Tu na razie jesteśmy niezauważalni, a na komunie francuskiej też. Hmm, teraz smutno. trzydzieści jeden w tej wojnie w Open State. O Bolonii i Modena się ile? Model. Kolejną dywizję. Brakuje nam wielu rzeczy, więc rozwiążmy następne formowanie. Jest ta Florencja. Przytrzymajmy. Zaatakujmy i tu zajmijmy. Pięknie. Są całkowicie odcięci od suppliesów. Bot wykazuje się tu całkowitą bezmyślnością i nie ta wojna potrwa do czterdziestego drugiego, tylko skończy się w trzydziestym pierwszym. Upadek miasta Chicago. Dobrze, mamy jeszcze więcej wsparcia. Niech to idzie. Naprawdę egzotyczne kraje wysłałem na to wsparcie. O! Czyżby? Czyżby jakieś odcięcie? Dobrze.
Chyba za długi czas byliśmy. Więc na razie się wycofajmy. Dajcie do ataku, ale jesteśmy blisko pokonania syndykatu, co jest dobre. Będziemy mogli potem po prostu wypowiedzieć wojnę o tym, którzy nie są we frakcji z nikim i toczą wojnę ze wszystkimi, więc proste zwycięstwo. Zmechanizowany equipment. Na razie na nowe karabiny to nie pozwolimy. Ale ulepszoną artylerię będziemy badać. Dalej doktryna. Tylko militarne okupacji. Nawołujmy do heroizmu. O, Polska wysłała nam wsparcie. Habsburska Polska. W ogóle ostatnio grałem w KaiserreduXa i miałem sytuację, w której zaistniała komunistyczna Polska, która zrobiła sobie claimy na, na cały świat. Więc było to dość zabawne. W mojej opinii. Tutaj jakby po zwycięstwie Republiki Włoskiej to wszystko, co tutaj jest, pójdzie w ręce Republiki, bo to jest jak gdyby wojna domowa. To jest wojna na tej zasadzie. Ale zobaczę, może jakieś mechaniki się zmieniły. Naprawdę ładnie mówię. Więcej equipmentu. Jakie mamy straty, jak do tej pory poniesione? dziewięćdziesiąt trzy tysiące, dużo. Może zyskujemy dużo z ideologii e, tej nie fanatyzmu, tylko zatwardziałości ideologicznej, tak to się nazywa. Dobrze, Odci- o, zrobiliśmy odcięcie malutkie, ale zrobiliśmy i w San Marino to zrobiliśmy. Atakujcie. Możecie. Tu na razie stójcie. Tu się zaatakować, skatujcie. Tu się rozchodźcie. Tu macie trzeciego.
Zobaczcie, że tak cicho mówię, widzowie. A już jest wieczór. Dzisiaj w ogóle wybrano papieża, pierwszego Amerykanina. Nagrywam to tego dnia. Dwa dni konklawę tylko zajął, bo zaczęło się siódmego, a dzisiaj jest ósmego maja. Więc naprawdę pośpieszyli się. Trzeba przyznać, zróbmy odcięcie, może tutaj spróbujmy zrobić odcięcie. W kilku miejscach. No, ta wojna teraz jest naprawdę szybka. Jak idzie KaiserreduXowi i Niemcy przegrywają, to jest złe. Bardzo złe. Wcześniej szybko upadła Rosja i jak gdyby Rosja wypowiedziała wojnę i w bardzo szybki sposób upadła. Więc było to fajne. Tutaj są jakieś problemy z tym, z tym widzę. Więc zobaczymy, jak będzie. Zrobię tak, postarajmy się zrobić jakieś małe kawalerii. Odcięcie. Dużo ludzi. Trzecie wydobycie. Wróćmy na te góry. I zaatakujmy tak od tyłu. Tu atakujmy od boku, cały czas trzymajmy. I powiedzmy atak. Z tymi możliwymi siłami. Na samoloty ich dość mocno niszczą. Tu atakujmy. Dajmy force attack. Może trochę głupie posunięcie tutaj akurat, ale no powiedzmy i odcinamy. I teraz robimy coś pięknego. Czyli ogromna czystka syndykalistów. Przez nasze siły to idzie na nasze konto wojny. For state pięć procent. Dlatego właśnie. Potem musimy szybko wypowiedzieć wojnę tej republice. Ja zajmie około sto dwadzieścia pięć dni. Dobra, jak będziemy już blisko pokonania syndykalistów, to wtedy to zrobimy. A w sumie jesteśmy już bardzo blisko, więc weźmy sobie projekty atomowe. Znaczy atomówek tutaj nie wykorzystamy, ale przyda się. Powiedzmy potem. To dajmy lepsze. Co do Conquest lepsze, to by się przydało w sumie. Teraz trzeba szukać słabego punktu Genua. Nie okazała się takim punktem, ale najpierw możemy zrobić tak.
No i właśnie tu już jest duże zbicie wojsk, więc wojna może popaść w taką stagnację. No zobaczymy, jak to będzie. Tam było to fajne, że zająłem te tereny. Była szybka kapitulacja tej republiki. Ja się wycofałem z tych terenów, ale jak gdyby dostałem część ich po tej kapitulacji i oni mieli lepiej puste prowincje, Francja się wycofała. Ja po prostu szybko ich wybiłem, niszczyłem, a tutaj widzę, jest dużo natężenia tego wojska. No, po stoi sto tysięcy komunię francuską. No, osłabiamy Włochów, bo jest to się gromadzą coraz większych silniejszych wrogów przeciwnika. Dobra, no teraz po prostu trochę manpower nam się kończy, więc czekajmy, organizacja sprzętu, rozbudowa fabryk, Tutaj wszystko jest mniej więcej obstawione, więc teraz znów skoncentrujemy nasze siły na Turynie i pustych prowincjach. Spróbujemy się przebić. Dajmy do Milanu mechanizowany. Się jeszcze możemy na nie. Mieliśmy całe tutaj nasze wojsko. Mam nadzieję, że oni się tu utrzymają tymi prowincjami, które tu mieli. Że nie dojdzie do jakiegoś załamania się nagle tego systemu. No, niestety A I w tej grze pokazuje, że nie jest specyficzny. Co tu dużo mówić, jest specyficzny. Jeśli chodzi o ruchy, podejmuje. No i chyba powinien dać sobie radę. Um, samoloty, biotecha. Ale nie biorę żadnych aktów agresji, bo nie jest to potrzebne. A T V nie samolot.
Czyli to jest... No. Jak przechodzą na dywizję, no niedzielę to przebijemy. A powinniśmy dać radę. Jak no tego, że dosyłałem cały czas. Cały czas tutaj walczmy, nawet mamy nabijany strat, dobra. Rozchodźmy się jak najbardziej. No i cóż, ale Turyn jest prawie pusty. To jest dla nas dobra informacja. Tutaj się bronicie, no to nic wam nie będę robić zbytnio. Ja nie pójdzie za ciosem, więc dobra. Stójcie na razie. Tutaj już się poczułem na Turyn. Tak, tu. Czy uda nam się to przebić? Nie, górskie prowincje. Na razie stójcie, nabijajmy sobie strat. A jesteśmy już blisko. Turyn i Genua. Hamujmy heroizm. A Włosi dokonali desantu. To jest dobrze, bo Francuzi powinni się wycofać przynajmniej w jakimś stopniu stąd. Już widzę, że Brytyjczycy wychodzą. Możemy pomóc w ten sposób Niemcom, więc to jest fajnie. Coraz większe straty syndykatu. Nie ma już manpowera. I w sumie za dużo prowincji, nie prowincji, tylko dywizji już nawet nie ma. Oni się nie podają. Jeżeli podejdziemy od Milanu. Przysłali swoje wsparcie powietrzne. To nie jest dobre.
Hmm. Weszliśmy stan taki odpadu. Dość mocnego. No i cóż, ten odcinek będzie krótszy. Nagrywam go już faktycznie dość wieczorem. No i popularność partii jest dość mała, to to trochę lat. No i cóż, mam nadzieję, że nie jesteście obrażeni za to, że nie pokazałem wam wojny z dwojgiem Sycylii. No ale tak jak mówię, ona polegała na tym, że staliśmy sobie, ja ich przy, wyrzuciłem ich z manpower, jakby spaliłem ich manpower cały, przebiłem ich, weszłem na puste prowincje i potem jeszcze komuniści wypowiedzieli wojnę, się podzieliło, wyrównałem, zaatakowałem syndykalistów, komunistów, no i zdobywałem tutaj prowincję dla tej Federacji Włoskiej, Republiki, której też wypowiemy wojnę, jak tylko ta wojna się skończy. Chociaż może poczekamy, aż upadnie syndykat komuniści, żeby ta trzecia na międzynarodówka, żeby Niemcy sobie poradzili lepiej. To chyba będzie najlepsze rozwiązanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję, wybaczcie, że tak cicho. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć.